Jeśli patrzę na Donalda Trumpa, który jest starszy od Jarosława Kaczyńskiego, obserwuję wiece Donalda Trumpa i to, co ostatnio, i to, co ostatnio sobą reprezentuje Jarosław Kaczyński, to ja widzę wielki deficyt przywództwa w Prawie i Sprawiedliwości.
Tak, jaki jest tam, jaka energia jest tam. Tam dominuje mesjanizm. To znaczy żyją według pewnej idei fix, którą zamierzają tak czy inaczej, mniej lub bardziej demokratycznie wdrożyć, zmusić społeczeństwo. Natomiast nie ma takiego trzeźwego osądu nad rzeczywistością.
Prawo i Sprawiedliwość naprawdę robiło bardzo wiele, żeby zniechęcić do siebie centrowy elektorat, oddając go P S L-owi i trzeciej drodze.
No tak. PiS zamiast pochylić się nad tym, że nie każdy musi zrozumieć, że nie każdy musi być taki, że tak powiem, intelektualnie wyniesiony, obniżyć nieco oczekiwania co do intelektualnego poziomu elektoratu, mógłby ten elektorat poszerzyć. Natomiast PiS toczy wojnę na, na każdym froncie, również na poziomie intelektualnym.
Prezes Kaczyński zachowywał się w tej kwestii jak primadonna, która wie swoje, że zatańczy najlepiej, najpiękniej, tak.
Jak potrafi, tak.
A zatańczył jak potrafił.
Prawy prosty. Prawa strona. W prosty sposób. Zapraszają Krzysztof Chmielnik i Adam Ruszczyński.
Witam pana, panie Adamie, witam państwa w kolejnym powakacyjnym, rozpalonym letnim słońcem podcaście.
Dzień dobry.
Musimy dać radę, panie Adamie.
Damy radę, jest powyżej trzydziestu stopni, ale park jest piękny, natomiast temat nie będzie chłodny, będzie gorący.
Miły, przyjemny.
Pan Krzysztof przygotował dzisiaj naprawdę coś ekstra.
Tak. Będziemy zastanawiali się, szanowni państwa, nad kwestią, co dalej w PiSie, co dalej z PiSem. Zacznę od takiej kwestii, mianowicie, że pani posłanka Joanna Lichocka powiedziała, że nie wyobraża sobie PiSu bez Kaczyńskiego. Ale na razie jak nie widać, ale na razie nie widać szansy, aby PiS wrócił do władzy. Nawet przyznam się, że się chyba nie zabiera do tego, żeby wrócić do władzy. Zatem pojawia się pytanie, co z polską prawicą? Czy ma czekać, aż pan Kaczyński ustąpi, czy aż PiS zniknie, panie Adamie?
To, to jest pytanie fundamentalne. Jarosław Kaczyński się starzeje i to widać, każdy się starzeje, no ale nie każdy, kto się starzeje, musi być w polityce. Joe Biden został wyeliminowany tak z polityki, ponieważ uznano, że jest za długo w polityce.
Za długo. Za długo. Partia się zorientowała, że umysłowo nie nadąża za rzeczywistością.
No właśnie, natomiast y, jeśli chodzi o Jarosława Kaczyńskiego, to z umysłem jest y, wszystko ok, ale podejrzewam, że on od lat jest w takiej bańce informacyjnej.
No tak, otoczony pierścieniem dwo, dworzan, który bardzo pilnują, żeby Pan prezes Kaczyński nie dostał się do internetu, do smartfona, do informacji w Google'ach, które my, szanowni państwo, korzystamy o, oburącz, jak się tylko da.
E, dworzan.
Podchodząc do, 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 do kwestii PiSu, warto, chcę podkreślić, że nie jesteśmy przeciwnikami, broń Boże. Jesteśmy ludźmi o prawicowym nastawieniu. Boli nas to, że PiS, takie mam przekonanie, żyje w tej bańce i nie rozumie rzeczywistości. Ja tu mam całą listę e, czegoś, co można byłoby nazwać zaniechań, które PiS zrobił. Zacznę od tego, że PiS nie dokonał e, samoosądu swojej własnej porażki, że wyszedł z tych wyborów w gruncie rzeczy wygranych, a tak naprawdę politycznie przegranych, jako zwycięzca, chwaląc się, że po raz kolejny wygrał. No co z tego, że wygrał?
To się nazywa pyrrusowe zwycięstwo.
No tak, ale
Albo nawet nieco gorzej niż pyrrusowe zwycięstwo.
nie będziemy tutaj przybliżać Państwu, jakie to mogło być zwycięstwo. W każdym razie, gdybyśmy zaczęli mówić o, o detalach, to być może e, przyczyną są źle ułożone listy wyborcze. Znamy przykłady, że tu kolesiostwo zapanowało, posłowie, którzy znacznie więcej by głosów mogli dostać, stracili miejsca na listach, poobrażali się, jakby ta kamaryla dworska pisowska ułożyła te listy po swojemu.
Część ekspertów, panie Krzysztofie, znawców polityki, których ja słucham chętnie, nie zawsze się z nimi zgadzając, ale tym razem się zgadzam, stwierdziła, że te listy były ułożone zgodnie z interesem aparatu partyjnego, czyli tego najbliższego otoczenia Jarosława Kaczyńskiego.
No właśnie.
I to najbliższe otoczenie chciało sobie zapewnić dobre miejsca i niektórzy przepadli z kretesem. Bo jednak lud pisowski też swój rozum ma i nawet twardy elektorat PiSu widział, że w PiSie dzieją się niezbyt dobre rzeczy.
No właśnie, o, o, obrażani są ludzie, usuwani na boczny tor i przyznam się, że ostatnio do mnie dotarło y, jako pewnego rodzaju symbol kwestia księdza Olszewskiego. Ksiądz Olszewski otrzymał y, z publicznej kasy pięćdziesiąt milionów złotych na zbudowanie czegoś, co miało być może słuszną ideę. Natomiast jak przyglądam się tym tłumom, w cudzysłowie, którzy protestują w jego obronie, to mam wrażenie, że ta jego idea zawisła w próżni społecznej, że ani ci obdarowani, beneficjenci jego pomysłu nie stają w jego obronie, ani aparat partyjny nie staje w jego obronie, ani episkopat nie staje w jego obronie, ani jego parafianie nie stają w jego obronie i ten ksiądz, który podobno tyle dobrego zrobił, Czego ja nie kwestionuję. Zawisł w politycznej próżni z punktu widzenia operatywności partii to jest pięćdziesiąt milionów wyrzuconych w błoto, ponieważ to tak naprawdę nie daje zysku tej partii.
Ale tego nie wiem, panie Krzysztofie.
I teraz, i teraz chodzi o to, to taki jest mój jakby szerszy, szersza uwaga do, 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 do pewnej mentalności pisowskiej, która obowiązuje w tym aparacie. Tam dominuje mesjanizm. To znaczy żyją według pewnej idei fix, którą zamierzają tak czy inaczej, mniej lub bardziej demokratycznie wdrożyć, zmusić społeczeństwo. Natomiast nie ma takiego trzeźwego osądu nad rzeczywistością. Nad tym, że mówiąc krócej, elektorat jest głupi po prostu. Że jak się patrzy...
Czyj elektorat jest głupi, bo musimy mówić jasno.
Generalnie, panie Adamie, jest głupi, bo ja nie widzę...
To znaczy elektoraty, używajmy określenia elektoraty, bo to są elektoraty, to są zbiory ludzi, którzy głosują, ale nie mówmy, nie mówmy wszyscy razem.
Mówię, mówię, mówię o ludziach, którzy chodzą do wyborów. Panie Adamie, mam takie przekonanie, że ta, ten mesjanizm PiSu polega na tym, że mają jakieś nierealistyczne poglądy na temat elektoratu, który nie jest zbyt lotny intelektualnie. Dotyczy to obu stron. Nie będziemy tutaj weryfikować tego elektoratu, który lepszy, który gorszy, tych cenzurek nie będziemy nadawać, ale to jest smutna okoliczność wynikająca z tego, że radykalnie spadł poziom edukacji w Polsce, że wiedza, nie chcę powiedzieć polityczna, tylko
Wróćmy do PiSu, tak będzie, e, tak będzie lepiej.
w każdym razie chodzi o to, że to, co jest przewagą Platformy, to jest po prostu polityczny cynizm, który w demokracji jest chlebem powszednim i moim zdaniem nie powinniśmy się obrażać na demokrację z powodu, że jest populistyczna, cyniczna i że więcej obiecuje niż potem realizuje. PiS tego jakby nie rozumie. Z drugiej strony PiS odwrócił się plecami do młodych. Krytykują dzisiaj ten Lager Deutschland czy Campus Polska, natomiast sami nie mieli kontrpropozycji dla młodych ludzi. To przecież kilka lat trwa to zasilanie Platformy Obywatelskiej przez niemieckie fundacje. PiS na to nie odpowiedział żadną kontrakcją podobną. I mam takie przekonanie, że zgadzam się tutaj z niektórymi krytykami pana prezesa, że PiS postawił nie na społeczeństwo, a na partię, czyli PiS-em rządzą biurokraci partyjni, a nie ludzie spo- społecznie wrażliwi.
No to już lepiej, bo ja bym jednak elektoratu Prawa i Sprawiedliwości nie obciążał grzechami prezesa Kaczyńskiego, jego dworu yy, i kierownictwa, bo gdybyśmy sobie zadali pytanie, kto rządzi w Prawie i Sprawiedliwości, to odpowiedź niestety jest taka, że rządzi prezes Jarosław Kaczyński, który sobie od czasu do czasu dobiera grupy współpracowników, bo on lubi ludzi wymieniać. Trochę poorze nimi, tak jak Beatą Szydło poorał i jej ekipą, a później wysłał ich wszystkich do Brukseli, bo postawił na premiera Mateusza, tak, zesłał ich, bo postawił na Mateusza Morawieckiego, bo w PiSie sobie umyślili, że on będzie się lepiej porozumiewał z Ursulą von der Leyen, że jest człowiekiem obytym, nie takim jak Beata Szydło, że zna języki, jest bankowcem, a wiadomo, że banki trzęsą Unią Europejską, więc że on w tym środowisku będzie pływał jak ryba w wodzie.
Tak. Czyli zesłał ich, mówiąc krótko. Dogadywał. No i pan prezes się pośliznął na bananie.
Prezes się pośliznął, Mateusz Morawiecki dał się e, ograć e, do dość prowincjonalnej polityk niemieckiej, bo Ursula von der Leyen w niemieckiej polityce nigdy nie znaczyła wiele i nie miała tam jakichś znaczących osiągnięć, a tutaj ona do spółki z rządem niemieckim ograli Mateusza Morawieckiego jak małe dziecko.
Ograć, powiedzmy jak dziecko, koncertowo.
Ale
Ale chodzi mi, panie Adamie, o ten aspekt tego mesjanizmu, który mi przyświeca, PiSowi przyświeca, że w zasadzie nie chcą porzucić takiej, nie, nie, nie chcą wejść na ścieżkę realpolitik, czyli tego, co jest możliwe. I jak, kiedy mówię o elektoracie, to jeżeli to jest jakby prosta socjologia, jeżeli my będziemy zawyżać poziom intelektualnych przekazów kierowanych do elektoratu, to będziemy siłą rzeczy go zawężać, bo to po prostu wynika z czystej statystyki. PiS zamiast pochylić się nad tym, że nie każdy musi zrozumieć, że nie każdy musi być taki, że tak powiem, intelektualnie wyniesiony, obniżyć nieco oczekiwania co do intelektualnego poziomu elektoratu, mógłby ten elektorat poszerzyć. Natomiast PiS toczy wojnę na, na każdym froncie, również na poziomie intelektualnym, zawyżając poziom intelektualny, który, co by nie powiedzieć, panie Adamie, z punktu widzenia eksperckiego nie jest porażająco wysoki.
panie Krzysztofie, PiS, PiS miał dob-, PiS miał dobrą ekipę ekspercką.
Wracamy do, do, do Ursuli von der Leyen.
To był profesor Paruch, niestety odszedł w zaświaty. I Prawo i Sprawiedliwość oparło ostatnią kampanię, tą wygraną, ale przegraną politycznie, w, w oparciu o nierealistyczne przesłanki.
Tak. O, o, I o aparat partyjny w gruncie rzeczy.
Ponieważ nie wiem dlaczego, nie wiem jak im wyszło, bo ja nie jestem żadnym wielkim ekspertem od rozgrywek wyborczych, ale od samego początku mi wychodziło, że jeżeli nie będą mieli czterdziestu czterech procent, czyli tak jak w, w poprzednich wyborach, kiedy mogli samodzielnie rządzić, to oni nie znajdą żadnego koalicjanta. Ja to już wiedziałem od dawna, dlatego że przecież koalicja trzynastego grudnia czy piętnastego października, tak jak oni siebie nazywają, sygnalizowała już na kilka lat przed wyborami PiSowi, że się tam nie dadzą rozbić, a zresztą Prawo i Sprawiedliwość nie robiło nic, żeby pozyskać choćby polityków P S L-u, czy, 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 czy sam P S L.
No tak. Żeby poszerzyć. Zamiast tego obrażali ich.
Tak, ostatni atak na Konfederację w postaci ujawnionych taśm Banasia, który mówił, że wysyła tam swojego syna po to, żeby Konfederacja, żeby rozbić Konfederację i żeby część Konfederacji poparła Tuska. No to to uderzyło w Konfederatów i wywołało gigantyczną niechęć, a więc Prawo i Sprawiedliwość naprawdę robiło bardzo wiele, żeby zniechęcić do siebie centrowy elektorat, oddając go P S L-owi i trzeciej drodze, bo przecież było wiele apeli do prezesa Kaczyńskiego, żeby się jednak nie zapętlał na twardym elektoracie PiSu, który i tak nieco przyrósł, bo tam wyszło prawie trzydzieści siedem procent, czyli PiS pozyskał część wyborców spoza tego twardego rdzenia, ale przypomnijmy, że wygrał dlatego dwa, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, że poparli go wyborcy, którzy w ostatnich wyborach uciekli do trzeciej drogi, a część z nich uciekła nawet do, do koalicji obywatelskiej.
No tak. Mm. Elektoratu. No otóż to. Obywatelskiej.
I bez tych czterdziestu czterech procent praktycznie wygranie wyborów w takim sensie, że można rządzić samodzielnie, było niemożliwe.
Ale a o koalicjancie nie pomyśleli, a Marcin Palade wieszczył już od co najmniej roku przed wyborami, że im czterdzieści cztery nie wychodzi i że ta czwórka przed jakby liczbą procent wyborców jakoś się słabo rysuje i że raczej jest PiS w tendencji spadającej, jeśli idzie o popularność, niż rosnącej. A PiS na to był głuchy. Ale zostawmy, panie Adamie, PiS
Ale PiS na to był głuchy, bo prezes Kaczyński jest głuchy i był głuchy na te wszystkie takie obiektywne informacje i prezes Kaczyński zachowywał się w tej kwestii jak primadonna, która wie swoje, że zatańczy najlepiej, najpiękniej, tak.
obiektywne inf- informacje. Jak potrafi, tak.
A zatańczył jak potrafił.
Zanim dojdziemy do, do, do konkluzji, zostawmy przeszłość, ponieważ moim zdaniem grzech zaniechania, ro, rozliczenia aparatu partyjnego z, z niepowodzenia będzie ciążył na PiSie i że tam powinna żelazna miotła y, zadziałać.
Panie Krzysztofie,
Zostawmy ich w tym. Nie,
gdybyż to tylko aparat partyjny, rozliczenia powinny się zacząć od prezesa Kaczyńskiego, który powinien przynajmniej, no ale no bo musiałby zacząć od siebie, tak?
no, ale on powinien znaleźć tych winnych, a on nawet ich nie szuka. No, no, otóż to.
A on postanowił mocno trwać, licząc na to, że odwojuje sytuację w wyborach europejskich a w wyborach prezydenckich pokaże jakiegoś asa.
Trwać i czekać, aż Pazura. Tak.
Ale yy, musimy jeszcze szybciutko omówić to, yy, co nazywa się walkami frakcyjnymi w PiSie, bo one się bardzo...
Tak jak w każdej partii to się dzieje.
Tak, ale one się bardzo mocno przyczyniły do klęski wyborczej. I tu jest takich dwóch panów, panowie Kamiński i Wąsik, z których Jarosław Kaczyński zrobił na krótko bohaterów, a później szybko ich zesłał do Brukseli. I teraz dlaczego ich zesłał do Brukseli? No między innymi dlatego, że Prawo i Sprawiedliwość utraciło władzę i panowie przestali mieć kontrolę nad Centralnym Biurem Antykorupcyjnym. A teraz przyjrzyjmy się tejże instytucji pod panowaniem panów Wąsika, Kamińskiego i Wąsika, którzy przedstawiani byli jako państ, tacy państ, tak, państwowotwórczy, ale ja mam trochę wątpliwości, czy oni byli tacy państwowotwórczy, bo tak, podsłuchiwali Daniela Obajtka, kazali mu założyć podsłuch, podsłuchiwali Marka Suskiego, podsłuchiwali pana Ryszarda Terleckiego, czyli bardzo bliskie otoczenie prezesa Kaczyńskiego podsłuchiwali.
Mhm. Bohaterowie walki, walki z wrogami państwa. No tak, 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 tak.
Podsłuchiwali prawdopodobnie, bo ja mam taką teorię, że za tymi mailami Dworczyka, które przeniknęły, zresztą Dworczyk wysyłał te swoje maile z niezabezpieczonych komórek, co w ogóle o zgrozo, to, to powiedzmy, że to jest katastrofa, ale Kamiński z Wąsikiem mieli chrapkę na tym, że, na to, żeby przyłapać na czymś ludzi Morawieckiego.
No tak, no katastrofa. Katastrofa.
I to jest element tych walk frakcyjnych.
Frakcyjnych.
Nie dość, że tak, Beata Szydło nie lubi Morawieckiego, wiadomo za co.
No tak.
Kaczyński zesłał ją do Brukseli, wystawił tutaj nową ekipę, nową twarz.
Twarz.
Pogrzebano cały dorobek polityczny Beaty Szydło. Ostatnio prezes Kaczyński powiedział, że jej opinie są bez znaczenia. Publicznie ją upokorzył, ponieważ zdenerwował się bardzo, że frakcja Beaty Szydło blokowała w małopolskim sejmiku wybór ulubieńca Jarosława Kaczyńskiego.
Ją obraża. Tak, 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 tak. Otóż to.
I Jarosław Kaczyński parł jak czołg. Było chyba pięć czy sześć głosowań. Tam przy okazji do frakcji antykaczyńskiej dołączył się, muszę to dokończyć.
Ja, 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 ja bym z tym, z tym, ja bym, ja bym z tym czołgiem tutaj raczej go zamienił na nosorożca, jakby zaślepiony wściekłością,
No dobrze, zostawmy, no, zostawmy nosorożca. Ważne jest jeszcze to, co chcę powiedzieć, że tam do tej frakcji antykaczyńskiej przystąpił też ojciec pana prezydenta naszego Andrzeja Dudy, pan profesor Duda. I no, zaczęło się to pisowskie towarzystwo brać za włosy, jak nie przymierzając panie w westernach takich z lat pięćdziesiątych.
żreć między sobą.
I to, co PiS zafundował swoim wyborcom, to niesmaczne widowisko, ale też zafundował wniknięcie w te partyjne trzewia. I oto okazało się, że poziom walk frakcyjnych w Prawie i Sprawiedliwości i ta cała sytuacja w partii, że to jest dużo gorsze niż to, co sobie funduje koalicja trzynastego grudnia, też się biorąc za łby niemiłosiernie, no ale tam ich spaja kasa, samochody, stołki i nienawiść do PiSu.
No tak. I twarda PiSu i twarda ręka wodza, który jednak potrafi być cynicznym, re, realnym politykiem.
A jeszcze miałem dokończyć wątek maili Dworczyka, bo tutaj zrobiliśmy parę dygresji.
Aha, aha.
Mam pewne podejrzenie, niepewne w sensie stuprocentowe, że te maile Dworczyka nie przez Rosjan były wypuszczane, tylko przez właśnie ekipę związaną z panem Michałem Kamińskim i panem Wąsikiem, tymi słynnymi e, państwowotwórczymi e, posłami.
Że to był kontrolowany, kontrolowany przeciek. K i
I teraz jak to wszystko tak pozbieramy, to e, jak panie i panowie się nie uspokoją, jak nie przekonają prezesa Kaczyńskiego, żeby no, wzorem prezydenta Bidena odpoczął nieco, to znaczy ja nie namawiam do totalnego usu- do totalnego usunięcia Kaczyńskiego, bo on ma jedną zaletę.
nasz, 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 nasz polski Biden, żeby już odpoczął. Nie, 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 nie. Aż tacy.
On potrafi te walki frakcyjne w jakiś sposób łagodzić, ale ostatnio to mu też kiepsko y, zaczęło wychodzić, więc, więc, więc PiS musi pomyśleć w ogóle nad odejściem, moim zdaniem, od modelu partii wodzowskiej, która już całkowicie zawiodła.
No tak, bo są zdenerwowani, bo się konfitury skończy, kończą. I się okazało,
I ostatnia uwaga z mojej strony. Jeśli patrzę na Donalda Trumpa, który jest starszy od Jarosława Kaczyńskiego, obserwuję wiece Donalda Trumpa i to, co ostatnio, i to, co ostatnio sobą reprezentuje Jarosław Kaczyński, to ja widzę wielki deficyt przywództwa w Prawie i Sprawiedliwości.
tak, jaki jest tam, jaka energia jest tam.
I tym chciałbym już mój wywód zakończyć, bo chyba w ogóle powoli zbliżamy się do końca tego odcinka.
Do końca. I ja bym jeszcze chciał, kończąc to, zostawiając tą, tą jakby smutną i trochę żenującą przeszłość PiSu i tego brak rozliczenia, brak refleksji, brak w ogóle, jakby to powiedzieć, pewnej myśli intelektualnej, co z tym dalej, co skutkuje brakiem pomysłu na przyszłość. I w tej chwili obserwujemy, jak PiS daje się poniżać i kopać przez wszystkie, że tak powiem, jakby składniki tej swojej politycznej konkurencji i próbuje kreować się na ofiarę, takie mam wrażenie, i, i chce przeczekać na zasadzie,
A to jest najgorsza rzecz, jaką można zrobić w polityce, kreując się na ofiarę.
no więc właśnie, i że, i że nie ma w PiSie, że tak powiem, intelektualnej, e, takiego intelektualnego namysłu, żeby zmienić narrację, żeby wyjść z tych starych, zużytych butów, tych, nie tego wzorowania się na Piłsudskim, na sanacji, zobaczyć, że istnieją media społecznościowe, że są jacyś młodzi ludzie, że świat stawia przed Polską wyzwania, przy których wojna na Ukrainie i zagrożenie Rosją jest małym pikusiem w gruncie rzeczy, bo, bo czeka nas gigantyczna rewolucja informatyczna, przebiegunowanie świata, zupełnie to się wszystko zmienia, Ameryka słabnie, Chiny rosną i wobec tego wszystkiego PiS nie ma żadnej alternatywy.
Miałem już się nie odzywać.
I to jest przerażające w tym wszystkim, że nie ma nadziei na wygranie kolejnych wyborów i że te wszystkie przepychanki, kto będzie delfinem, następcą pana Kaczyńskiego i, i, i ten brak jakby poszukiwania osoby jakby takiej, która pasuje do współczesnych czasów, do współczesnej polityki, bo znów wracamy do tego Donalda Trumpa. Przecież on operuje zestawem, no nie wiem, tysiąc dwieście słów, mówi prostym językiem do tych ludzi, kocham was, cieszę, żeście tu przyszli, jesteśmy za tym.
Porozmawiamy o Donaldzie Trumpie w następnym odcinku, panie Krzysztofie.
A Don, tak będziemy o tym mówili i dlatego zapraszamy do następnego odcinka. Natomiast Kaczyński mówi językiem filozofa do ludu. Językiem, który elektorat nie rozumie, bo elektorat jest na poziomie ośmiu gwiazdek w gruncie rzeczy i że,
No, tu bym nie przesadzał, jednak jestem lepszego zdania o elektoracie PiSu niż o politykach PiSu.
i że Campus Polska, ja nie mówię o elektoracie, nie mówię o elektoracie PiSu, tylko chodzi o to, o elektorat ten, który PiS może pozyskać. I PiS nie chce tego elektoratu pozyskać, bo nie chce mówić językiem tak, jak mówi Trump do swoich yy, wyborców. Szanowni Państwo, Szanowni Panie, czy pan, Panie Adamie, czy, czy, czy Kaczyński już powinien odejść z PiSu, czy nie? Zostawiamy Państwa refleksji. Sądzę, że żeśmy dosyć się w tym kotle pisowskim namieszali. Państwo wyciągnijcie swoje własne wnioski w tej, w tej całej sprawie. Jeżeli się w PiSie nic nie zmieni, to PiS przegra wszystkie kolejne wybory przez najbliższe dwadzieścia lat. Tak na to wygląda.
No, bo ile PiS przetrwa dwadzieścia lat, to mam bardzo poważne wątpliwości.
No na pewno nie, nie przetrwa. Na tym kończymy. Dziękuję panu, panie Adamie.
Dziękujemy Państwu za uwagę. Dziękuję panie Krzysztofie za refleksję, ożywcze myśli.
Mam nadzieję, że trochę państwa ożywiliśmy na naszym, że tak powiem, intelektualną prowokacją.
A może i zdenerwowaliśmy, co było naszym wyraźnym zamiarem.
Celem. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy serdecznie.
Dziękujemy za wysłuchanie podcastu Prawy Prosty. Wspieraj nas i nie zapomnij o pozostawieniu subskrypcji i podaniu dalej, jeśli tylko uznasz, że warto.